Czy chcesz wiedzieć, jak będzie wyglądał świat w 2050 roku? Wejdź na stronę 2500.earth, kliknij w dowolne miasto i bum, możesz zobaczyć, jak będzie wyglądało to miasto za 30 lat. Pokażę Ci, jak za darmo stworzyć profesjonalne logo. Wejdź na tę stronę, wpisz nazwę firmy, dodaj jakiś opis, wybierz branżę, wybierz sobie jakiś typ, wybierz ikonki, które Ci się podobają, wybierz trzy style, które przypadają Ci do gustu i bum, oto Twoje darmowe logo. Jeżeli chcesz, możesz jeszcze skustomizować pod siebie. Masz często problem z wyborem filmu na wieczór? W takim razie Ci w tym pomogę. Wejdź pod ten link. Po lewej wybierz swoją propozycję. Twoja druga połówka niech wybierze swoją. I teraz na dole dostaniesz propozycje filmów, które Wam się spodobają. Niesamowita rzecz w Google Chrome. Wiedziałeś, że możesz mieć customowy kursor z różnymi postaciami? Wpisz custom cursor i wejdź w pierwszy link. Możesz sobie tu wybrać nowy kursor. Ja wybiorę sobie ten. I pamiętaj o tym, by zostawić kciuka w górę, komentarz i suba, koniecznie z dzwoneczkiem.